Polacy na powrót mieli swoje państwo. 11 listopada 1918 roku Polska na powrót stała się wolnym, niepodległym krajem. Długa była droga do wolności, dzieci. 123 lata nie było państwa polskiego. Przez te wszystkie lata Polacy czekali na swoje państwo, walczyli. Poeta powiedział, że drogę do wolności krzyżami się mierzy. Oznacza to, dzieci, że w ciągu tych 123 lat dziesiątki tysięcy młodych Polaków oddało swoje życie, abyście dzisiaj mogli w polskiej szkole uczyć się w języku polskim, słuchać pieśni patriotycznych, aby Polska była wolna. Świętuje cała Polska, szczególnie, że jest to 90. rocznica, okrągła. I my w szkole przygotowaliśmy również dla Was widowisko połączone z pieśniami patriotycznymi, abyśmy mogli wspólnie oddać hołd tym wszystkim, którzy za wolność zginęli bądź przyczynili się do odzyskania wolności przez nasz kraj.
Jest takie miejsce u zbiegu dróg, gdzie się spotyka z zachodem wschód. Nasz pępek świata, nasz biedny raj.
To miejsce to Polska.
Muzyka rozbrzmiewała tu zawsze. Czasami smutno, rzewnie, nostalgicznie, innym razem wesoło, radośnie.
Masz rację. Muzyka jest odbiciem losów każdego człowieka. Ale chyba nie tylko. Pieśń zawsze była i jest nadal manifestacją naszej wspólnoty i tożsamości narodowej. W kraju i poza krajem.
Gaude Mater Polonia, średniowieczny hymn, aż do dzisiaj uświetnia szczególnie ważne uroczystości.
Spotykamy się dzisiaj na uroczystości z okazji odzyskania przez Polskę niepodległości. 11 listopada to symbol miłości ojczyzny, walki o wolność, symbol wiary i zwycięstwa.
Tak się składa, że święto niepodległości obchodzimy w listopadzie. Listopad to czas szczególnej refleksji nad przemijaniem. Niedawno paliliśmy znicze na grobach naszych zmarłych. Chcieliśmy w ten sposób pokazać, że pamiętamy. Zapaliliśmy także znicze na grobach nieznanych żołnierzy, którzy w różnym czasie oddali życie za ojczyznę. Nigdy nie wrócili do swoich matek, żon, dzieci.
Gdy zapłonął nowy świat, bez drżały szli przez śpiący las. Równym rytmem młody serc, niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty dym, duch przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad,
Warto się czasem zasłuchać w wiatru granie, szum gałęzi i listopadów przemijanie. Warto się czasem zasłuchać w grobów ciszę, by mowę wieków usłyszeć. One mówią. Co? Cóż groby nam powiedzieć mogą? Tam taka cisza, cisza, która przejmuje trwogą. Kto tę ciszę raz usłyszał, wiele mówi ta cisza. Tam zapisane są przodków marzenia, wszystkie tęsknoty, bóle i cierpienia. I słowa trzy, które przez pokolenia szły. Bóg, honor, ojczyzna.
Których nie ma. Oni wszystkim pomógł los, wróci z leśnych dróg, gdy kwitły im łzy. W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż, nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Życiu naszych rodaków często towarzyszyła groza, lęk przed wrogim sąsiadem, niewola i walka o wolność. Państwo polskie zniknęło z map Europy na ponad 120 lat.
Polacy się nie poddawali. Wierzyli, że jeśli komuś droga otwarta do nieba, to tym, co służą ojczyźnie.
We wszystkich momentach, i tych trudnych, i tych lepszych, Polakom towarzyszyła pieśń.
Niekiedy smutek był tak wszechogarniający, że pozostawało już tylko zaśpiewać.
Czasem smutek przeradzał się w wolę walki.
Francuski poeta, pragnąc upamiętnić bohaterstwo powstańców polskich, napisał płomienny wiersz poświęcony Warszawie. Po przetłumaczeniu Karol Kurpiński ułożył do niego muzykę.
Śpiewano nie tylko o walce. Tamte trudne lata to także czas, w którym powstawały piosenki o miłości i tęsknocie.
Melodia piosenki pod tytułem O mój rozmarynie pochodzi z XVII wieku. Tekst jest dziełem kilku autorów. Rozpowszechniona w okresie I wojny światowej, należy do najczęściej śpiewanych piosenek żołnierskich.
Jasieńkowi nic nie trzeba już, bo mu kwitną pąki białych róż. Tam pod jarem, gdzie w wojence padł, wyrósł na mogile białej róży kwiat.
A może nasz bohater walczył na jednym z frontów I wojny światowej, był legionistą. Pierwsza Brygada to jedna z najpopularniejszych pieśni Legionów Polskich, utworzonych podczas I wojny światowej przez Józefa Piłsudskiego.
Z Niemcami graniczy tu Rosja, tu Austria. Kiedyś była tu Polska, ale już dawno jej nie ma.
Polska jest, proszę pana. Ja jestem Polakiem.
Nigdy tego nie mówiłeś. Nie wiedziałem nawet, że umiesz po polsku.
Uczę się. Zresztą to tym bardziej świadczy, że Polska jest, jeśli przyznają się do niej nawet tacy jak ja. Ja nie umiem dobrze po polsku i mogę być Anglikiem i kocham Anglię, ale mój ojciec jest Polakiem i nie opuszczę Polski w nieszczęściu. Ona będzie wolna i potężna jak Anglia. Ja ją kocham.
Dziękuję ci. Jesteś dzielnym człowiekiem. Naród, który ma takich synów, zasługuje na szacunek. Trzy okrzyki dla Marcina Kozery i za pomyślność dla jego ojczyzny. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip!
Bo za naszą Polskę idą w bój. Ich bój nie poszedł na marne.
Jakże ciebie przywitać, radosna swobodo? Czym uczcić najpiękniej? Chyba tym uśmiechem i młodzieńczej poezji burzliwą urodą, co szła śpiewem przez miasto i wracała śpiewem. Muzyka idzie, dumnym wzrokiem toczy, wkoło dyrygent, gdy hymn grać poczyna. Do hymnu państwowego powstać.
No myślę, że proszę usiądźcie, dzieci. Dawno takiego aplauzu nie słyszałem na uroczystości szkolnej. Sądzę, że ja jestem pod wrażeniem śpiewu, recytacji, tekstów, które tutaj były wygłoszone. To była piękna lekcja historii dzieci, wspólnie przeżyliśmy. Pamiętajmy o tych wszystkich, którzy przyczynili się do tego, że Polska dzisiaj jest wolna. Powiedziałem na wstępie, że wolność krzyżami się mierzy. Będziecie wędrować, dzieci, Puszczą Kozienicką. Przyglądajcie się bacznie, ile tam jest mogił z tych powstań, które tutaj dzieci wam prezentowały. Tam leżą Polacy, którzy zginęli, aby powtórzę raz jeszcze, abyście mogli wysłuchać tych pieśni, abyście mogli spojrzeć na tego orła w koronie. Wasi rówieśnicy kilkadziesiąt lat temu nie mieli takiej możliwości. Serdecznie za te piękne przeżycia dziękujemy wam wszystkim i tym, którzy recytowali. Szczególne podziękowania i uznanie dla chóru. Ja słuchałem tutaj prób, ale dzisiaj przeszło to moje najśmielsze oczekiwania. Dziękuję serdecznie wam wszystkim, dzieciaki. Dziękuję państwu nauczycielom, pani Ewie Sterczewskiej, która przygotowywała chór, pani Magdzie Drab oraz pani Małgorzacie Śmietance, które przygotowały teksty literacko-historyczne, panu Górskiemu za oprawę muzyczną.
Inscenizację przygotowała pani Kostrzewa. Serdecznie wszystkim dziękuję. Na tym kończymy uroczystość, ale jeszcze dzieciaki, dzieciaki, dzieci. Cieszy mnie bardzo, że podobają Wam się szkolne przedstawienia, ale chciałem jeszcze o jednej rzeczy na koniec Wam powiedzieć. W naszym mieście od dzisiaj do wtorku łącznie trwają uroczystości związane ze Świętem Niepodległości. Chciałbym zaprosić Was w imieniu Pana Burmistrza, wszystkich organizatorów. Jest naprawdę dużo różnorakich imprez i myślę, że warto jest zaprosić swoich rodziców, starsze rodzeństwo i wziąć udział w tych uroczystościach, które będą miały miejsce tutaj w Pionkach. Plakaty ze szczegółowym harmonogramem wiszą w szkole, możecie je sobie przejrzeć.